To jest Hyundai Tucson, jeden z najczęściej wyświetlanych modeli na otomoto. Dlaczego? Przekonajmy się. Opowiem Wam wszystko o wnętrzu, wyglądzie zewnętrznym, wrażeniach z jazdy czy praktyczności. Zapraszam do oglądania. Tucson to kompaktowy S U V o przeciętnym prześwicie siedemnastu centymetrów. Jego wygląd jest bardzo charakterystyczny, a dla niektórych wręcz kontrowersyjny, szczególnie w przedniej części nadwozia. Mamy tutaj duży grill z charakterystycznymi punktami świetlnymi, które nazywają się Parametric Jewel. I ten motyw przewija się tak naprawdę w kilku miejscach. Tutaj na przykład z boku zresztą też widzimy bardzo mocne, charakterystyczne przetłoczenia, też właśnie w takim jakby trójkątnym kształcie. Tutaj ładna srebrna listwa. Tylne lampy również posiadają ten motyw i również trudno je pomylić z czymkolwiek innym. Bardzo skutecznie jest schowana wycieraczka tylnej szyby. No i na dole jeszcze podwójny wydech, prawdziwy. System bezkluczykowy jest, ale tylko na przednich drzwiach i wymaga naciśnięcia tego przycisku, trochę oldschoolowe. Z drugiej strony, jak podchodzimy z kluczykiem do samochodu, to lusterka już się rozkładają, a klamka ładnie podświetla. Ceny Tucsona startują już od stu dwudziestu dziewięciu tysięcy czterystu złotych, ale mowa o zwykłej benzynie z napędem na przód, manualną skrzynią biegów w podstawowej wersji Modern. Natomiast hybryda posiada całkowicie osobny cennik i tam ceny startują od stu sześćdziesięciu jeden tysięcy dziewięciuset złotych aż do ponad dwustu czterdziestu tysięcy za wersję N-Line. Prezentowany egzemplarz to zwykła hybryda, nieładowana z gniazdka, w całkiem dobrze wyposażonej wersji Executive. Ta startuje od stu osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych, podaje ceny regularne bez promocji, które teraz aktualnie obowiązują. Oczywiście, jeśli chcecie poszukać swojego egzemplarza, to link do odpowiednio przygotowanej listy ogłoszeń na otomoto macie w prawym górnym rogu oraz w opisie pod filmem. Klapa bagażnika może być inteligentna. Ta funkcja kosztuje dwa tysiące trzysta złotych w wersji Executive i oznacza, że jeśli podejdziemy z kluczykiem pod bagażnik, to po chwili klapa otworzy się automatycznie. Rozwiązuje to problem zajętych zakupami rąk. A w razie czego można to z systemu wyłączyć. A jeszcze więcej informacji o tym samochodzie i o wszystkich, które testowaliśmy. Wszystkie nasze autorskie pomiary, parametry techniczne znajdziecie na Motopedii. Wystarczy, że zajrzycie do zakładki testy i skorzystacie z wygodnej wyszukiwarki. Bagażnik jest spory, ma sześćset szesnaście litrów pojemności. Bez problemu zmieściły się wszystkie walizki z naszego zestawu. W środku zobaczymy gniazdo zapalniczki, takie plastikowe zaczepy, tutaj haczyki do zamontowania siatki. Szkoda, że boczki są plastikowe, będą się łatwo rysować. Jest rozwijana roletka, którą możemy schować w dedykowanym miejscu pod podłogą. Super, to powinno być w każdym bagażniku. No i pod podłogą jest jeszcze kilka sprytnych schowków. Dodatkowo, dodatkowo <laughs> mamy tutaj dźwigienkę, dzięki której w łatwy sposób przewrócimy oparcia foteli.
We wnętrzu zobaczymy nieco inny charakter niż na karoserii. Nie ma tutaj takich ostrych krawędzi i żadnych trójkątów, a raczej łagodne łuki. Deska rozdzielcza jest podzielona na trzy wyraźne sekcje. Jeśli chodzi o wykonanie, no to jest to wszystko solidnie spasowane. Materiały też są dobrej jakości. Tu miękko, tu miękko, tu miękko. Przez całe wnętrze przeciągnięty jest taki materiałowy pas, a na drzwiach zobaczymy nawet coś w stylu skórki z przeszyciem. Do tego mamy takie elementy dekoracyjne jak srebrne listewki, sporo fortepianowej czerni, zarówno na tym panelu centralnym, jak i na tunelu środkowym, jak i na drzwiach. I to wygląda ładnie, ale jest podatne na zarysowania i na zabrudzenia. Panel klimatyzacji, poza tym, że posiada te dotykowe przyciski, to jest rozwiązany dość tradycyjnie. Na środku posiada duży, czytelny wyświetlacz, który wygląda trochę przestarzale. Przyjemną funkcją jest tryb auto, który posiada trzy stopnie intensywności działania. Nie brakuje tutaj praktycznych przestrzeni i schowków. Na środku jest taka półeczka na przykład na telefon, ale ładowarka indukcyjna znajduje się tutaj pod skosem. Po bokach tunelu takie kieszonki, a jakieś drobnostki. Na środku dwa uchwyty na kubek. Poproszę nasz kubeczek. Te bez problemu mieszczą nasz kubek testowy i stabilnie go trzymają. Kubeczek mieści się także w kieszeni na drzwiach, pod trochę dziwnym kątem, ale coś tam od biedy włożymy. Kolejny schowek jest w podłokietniku. Ten jest konkretny, głęboki. Przed pasażerem ten schowek jest surowy, plastikowy, ale również pojemny. Kabina jest przestronna, mamy zapas w każdym kierunku. Dodatkowo zrobimy sobie test kapelusznika, żeby móc odpowiedzieć, że nawet osoby, które mają powyżej metra osiemdziesięciu będą miały zapas nad głową. Fotele są wygodne, podparcie ud jest odpowiednie, trzymanie boczne również. Regulacja jest manualna. Fotel kierowcy dodatkowo posiada elektryczną regulację odcinka lędźwiowego. Kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach i to w szerokim zakresie. W nieoczywisty sposób rozwiązane jest wybieranie kierunku jazdy, bo mamy tutaj przyciski, ale trzeba przyznać, że jest to wygodne i proste w obsłudze. Dodatkowo obok mamy taki przełącznik do wyboru trybu jazdy oraz kilka fizycznych przycisków do często używanych funkcji, takich jak podgrzewanie foteli czy podgrzewanie kierownicy. Cyfrowe zegary są przejrzyste i mają ciekawe grafiki. Dodatkowo możemy zmieniać motyw, w jakim są one prezentowane, albo zdecydować, żeby ten motyw zmieniał się wraz z trybem jazdy. W środkowej części możemy wyświetlać informacje z nawigacji, z komputera pokładowego czy informacje o asystentach i obsługuje się to wygodnie z kierownicy. System multimedialny jest przejrzysty i zrozumiały, głównie za sprawą tego paska przycisków, dzięki którym dostaniemy się do najważniejszych, najczęściej używanych funkcji, takich jak radio, multimedia, ustawienia czy nawigacja. Jeżeli będziemy chcieli pokopać głębiej, no to możemy tutaj spędzić trochę czasu i szukać szczegółowych ustawień.
Ale pewnie zrobimy to raz na jakiś czas. Natomiast ten system nie jest mistrzem szybkości i płynności działania, nie posiada też najładniejszych, nowoczesnych grafik. Możemy skorzystać także z połączenia Apple CarPlay i Android Auto. Działa to dobrze, ale wymaga połączenia przez kabel U S B. Także podsumowując, infotainment jest nowoczesny, ale w oldschoolowym wydaniu. Pewnie będzie to stanowić miłe, delikatne, łagodne przejście dla fanów klasycznych rozwiązań z fizycznymi przyciskami, ale co najważniejsze, najważniejsze podstawowe funkcje obsługuje się łatwo i zrozumiale, a jeśli ktoś będzie dociekliwy, to może się przekopywać przez rozbudowane menu w ekranie dotykowym. A teraz idziemy do tyłu. Z tyłu miejsca jest sporo. Zapas na nogi jest, stopy można swobodnie wsunąć pod fotel, nad głową też dużo miejsca i nawet w teście kapelusznika tego miejsca tutaj zostanie. Także porównywalne wrażenia jak w innych kompaktowych suwach, ale ten samochód wyróżnia się długością siedziska. Rzadko kiedy mamy z tyłu tak dobre podparcie ud. Kanapa jest regulowana, to znaczy ma regulowane oparcie. O, w ten sposób. Dodatkowo są zaczepy Isofix. Jest podłokietnik z uchwytami na kubki. Oparcia można składać w zasadzie w trzech osobnych częściach. Na środku kratki nawiewu, regulacja temperatury oraz dwa porty U S B. Swoją drogą w tym samochodzie mamy tylko porty U S B typu A. Tunel jest, ale nie jest przesadnie wysoki. Na fotelach mamy, e, tak zwane gazetowniki, na drzwiach uchwyt na kubek oraz ważny przycisk, dzięki któremu uruchomimy podgrzewanie fotela. Te dwa skrajne miejsca taką funkcję posiadają. Pod maską Tucsona mogą pracować silniki benzynowe jeden sześć T G D I w wariantach sto pięćdziesiąt lub sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. Są to jednostki z bezpośrednim wtryskiem paliwa, turbodoładowaniem oraz układem C V V T. Więcej o nim przeczytacie w artykule, do którego link jest oczywiście w opisie pod filmem. Występują także układy hybrydowe H E V oraz P H E V. Tutaj moc może wynosić dwieście trzydzieści lub dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Nasz egzemplarz napędzany jest przez wspomnianą hybrydę H E V, która oprócz silnika benzynowego o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych posiada silnik elektryczny sześćdziesięciokonny umieszczony w obudowie automatycznej skrzyni biegów o sześciu przełożeniach. W systemie jest obecna także bateria o pojemności jeden i czterdzieści dziewięć setnych kilowatogodziny. Tucson przede wszystkim już od pierwszych kilometrów sprawia wrażenie auta bardzo solidnego i zwartego. Nadwozie jest sztywne, co jest imponujące, biorąc pod uwagę szczególnie to, jak duży panoramiczny dach mamy w testowanym egzemplarzu. No i to nadwozie nie pozwala sobie na żadne wychylanie czy niepotrzebne bujanie, nawet podczas ostrych manewrów. Układ kierowniczy pracuje precyzyjnie, ale nie tak samo lekko jak w niektórych konkurencyjnych modelach, czego ja nie odbieram jako wadę, ponieważ jest to po prostu pewny siebie samochód o stonowanym charakterze.
Opór na kierownicy wzrasta wraz z prędkością w sposób płynny i przewidywalny. W ogóle ten samochód jest przewidywalny, można się poczuć nim pewnie zarówno jadąc szybko po autostradzie, jak i po jakichś krętych drogach. Dodatkowo w naszym egzemplarzu mamy napęd na cztery koła, który również zauważalnie poprawia trakcję. Zawieszenie pracuje cicho i potrafi zapewnić odpowiedni poziom komfortu poza miastem. Natomiast w mieście, gdzie jest więcej nierówności, głębokich studzienek czy progów zwalniających, ten poziom wyraźnie spada. Zawieszenie wydaje się wtedy być troszeczkę zbyt sztywne. A skoro mowa o komforcie, to przejdziemy od razu do testu wygłuszenia wnętrza. Na początek dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Pomimo kropel deszczu rozbijających się na przedniej szybie, wynik jest bardzo, bardzo dobry. pięćdziesiąt sześć i pół decybela. Pomiar z autostrady wyświetlamy Wam na ekranie, a wszystkie wyniki naszego testu wygłuszenia znajdziecie w artykule, do którego link jest podpięty w opisie filmu. Ten model otrzymał pięć gwiazdek w testach N C A P, posiada sporo asystentów jazdy. Nikogo nie zdziwi, że aktywny tempomat działa bez zarzutu. Asystent pasa ruchu potrafi wyłapywać krawędzie i wchodzi do akcji powyżej sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Natomiast jeśli chcielibyśmy mieć monitorowanie martwego pola, no to trzeba sięgnąć po pakiet Safety, który kosztuje sześć tysięcy dziewięćset złotych. Jeśli chodzi o widoczność, to do przodu i na boki jest dobrze. Pozycja za kierownicą jest dość wysoka, więc widzę niemal całą maskę. Do tego lusterka boczne są słusznych rozmiarów. Gorzej jest do tyłu, ponieważ tylny słupek jest szeroki. Jest tam co prawda dodatkowe trójkątne przeszklenie, ale umieszczone wysoko, tak że niewiele pomaga. Mamy tutaj także dobrej jakości kamerę cofania. Zestaw kamer dookoła auta jest dostępny albo za dopłatą w wersji Executive, albo od wyższej wersji w standardzie. Zużycie paliwa nie jest mocną stroną hybrydy z Korei. Na ekranie wyświetlamy Wam właśnie wyniki naszego testu spalania, który przeprowadziliśmy na trasie, na autostradzie oraz w mieście. Generalnie automatyczna skrzynia biegów jest reaktywna i dobrze współpracuje z kierowcą, choć nie jest mistrzem prędkości zmiany biegów, ale ogólnie ten samochód jest żwawy w większości sytuacji. A teraz przeniesiemy się na nasz odcinek testowy, gdzie dokonamy pomiarów przyspieszenia oraz elastyczności. Według producenta powinniśmy przyspieszyć do stu kilometrów na godzinę w osiem i trzy dziesiąte sekundy. Zaraz się przekonamy, jaka jest prawda. Tryb sport, nic więcej tutaj zrobić nie możemy. No i proszę bardzo, wynik, ło, nawet wyraźnie lepszy niż zapowiedział skromny producent. siedem i cztery dziesiąte sekundy. Teraz jeszcze zmierzymy sobie elastyczność, czyli przyspieszenie w zakresie sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt. No i gaz w podłogę.
Czas potrzebny na przyspieszenie od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę to niecałe trzy sekundy, dwie i dziewięćdziesiąt pięć setnych. Bardzo dobry wynik. Podsumowując, Hyundai Tucson to solidne i dopracowane auto, które przekonuje obszerną, dobrze wykończoną kabiną, dużym bagażnikiem i pewnym prowadzeniem. Szkoda, że projekt wnętrza jest nieco oldschoolowy, co kontrastuje z ciekawym i intrygującym wyglądem karoserii. Ponadto w warunkach miejskich, na nierównych, wyboistych drogach zawieszenie zdaje się być zbyt sztywne, no i hybryda nie jest mistrzem oszczędności paliwa. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam Was do subskrybowania kanału. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć o tym modelu więcej, łącznie z wszystkimi parametrami technicznymi, a także wieloma pomiarami, których nie sposób pokazać tutaj w filmie, to zajrzyjcie do artykułu, do którego link znajduje się w opisie. Do zobaczenia, cześć! To ta klapa powinna się otworzyć. No dalej, kochanie, no. Otwórz się przede mną. Nie, poczekaj, jak to powiedzieć. Z przodu grill z takimi elementami. Tutaj też wkomponowane są bardzo... Yy, yy,